Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Da Nang i postanowiliśmy na wyprawę udać się do słynnego miasteczka Hue. Obecnie znajdujemy się na przełęczy Hai Tong, która oddziela Da Nang od Hue. No i podziwiamy widoki ze szczytu tego wzniesienia.
Trafiła nam się bardzo dobra pogoda. Ostatnio jak tu byliśmy, to padało, także teraz możemy w pełni podziwiać widoki.
Wjazd na tą przełęcz to nie lada wyzwanie i mówi się, że jest to jedna z lepszych tras w Wietnamie dla motocykli. Także jeżeli jeździcie na motorze, no to zapraszamy, żebyście odwiedzili to miejsce. Wszyscy przyjeżdżają tu na widoki, a Wietnamczycy przyjeżdżają sobie zrobić foteczkę z tym drzewem. To jest słynne drzewo wśród Wietnamczyków, nazywane jest Lonely Tree, bo stoi sobie tak samotnie. Także dużo bardziej ich to interesuje niż te widoki, które są dla turystów.
Wjechaliśmy wyżej, tu już jest mgła, jak widzicie, ale zaraz przejdziemy na drugą stronę, powinny być piękne widoki znowu.
Przełęcz ta nazywana jest chmurą nad oceanem. Jak widzicie, jesteśmy teraz troszeczkę poniżej szczytu. Cały czas jesteśmy w chmurach. No i też warto dodać, że kiedyś ta przełęcz była granicą Wietnamu.
Czekamy właśnie na przejazd pociągu, a pani nam powiedziała, że mamy szczęście, bo dzisiaj będą tylko 22-23 stopnie w Hue i nie będzie słońca, a wczoraj było 33 i piękne słońce, także <laughs> uwielbiamy nasze szczęście.
Jeszcze nie dojechaliśmy do miejsca, gdzie mamy zacząć zwiedzać, a już widzieliśmy jedną z najsłynniejszych dróg w Wietnamie, szczególnie dla motocykli. Widzieliśmy jeden z najdłuższych, chyba najdłuższy tunel w Wietnamie. Przejechaliśmy przez ogromną przełęcz, która kiedyś była granicą, a teraz jesteśmy na największej lagunie. I zgadnijcie co, to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze będziemy dzisiaj zwiedzać najwyższą pagodę w tym kraju.
Kolejnym punktem na naszej trasie jest Laguna Lapan, która jest nazywana również Perłą Hue, a to z powodu tych fabryczek, farm, gdzie wyrabiane są perły i hodowane są ostrygi. Dojechaliśmy właśnie do Cytadeli. Jest to pierwszy taki historyczny punkt naszego zwiedzania w Hue. Mamy, jak widzicie, bardzo małą grupę. Z przodu pani przewodniczka, jesteśmy w 8 osób. No i zobaczymy, czy coś się zmieniło od ostatniego razu, jak tu byliśmy. Wczoraj tu w Cytadeli również był obchodzony Międzynarodowy Dzień Kobiet, także gdybyśmy byli tu wczoraj, to Gabi miałaby wejście za darmo.
Gdybym się ubrała w tradycyjny strój wietnamski.
No niestety nie mamy takiego stroju, ale jesteśmy tutaj 9 marca, więc troszeczkę się spóźniliśmy. Ta pogoda jest naprawdę taka troszkę inna niż w Hanoi, bo naprawdę jest tutaj chłodno.
Chłodno.
Dzisiaj jak się obudziliśmy w Da Nang, było około 30 stopni. Przejechaliśmy przez tą przełęcz i zrobiło się 20-22 stopnie, także naprawdę jest lekko zimnawo. Widzicie, bardzo dużo tutaj kobiet przychodzi w tradycyjnych strojach. Jest to na pewno bardzo, bardzo, bardzo fajne. Człowiek tak sobie stoi i mówi, kurde, fajne te budynki i w ogóle. A to dopiero tutaj jest fajne. Także naprawdę już na samym początku Cytadela wita nas przepięknymi widokami. Przed nami jedna z bram wejściowych. Już sama brama robi wrażenie, musicie przyznać. W ogóle to, co my zwiedzamy dzisiaj, my to umownie nazywamy Cytadelą, a tak naprawdę jest to całe imperialne miasto. Kiedyś również zwane zakazanym miastem. Może jeszcze tylko dodam, że to jest tak zwana Flag Tower. Bardzo podobną widzieliśmy budowlę w Hanoi. Oczywiście ona wyglądała inaczej, ale pełniła tą samą funkcję i to jest taka standardowa rzecz, która zawsze przy cytadelach jest budowana. Jeżeli chodzi o tą bramę, ta brama, brama mandaryńska, ona ma 5 wejść, środkowo oczywiście dla władcy, poboczne dla ludzi, którzy pomagają i dwa jeszcze boczne to są wejścia dla zwierząt. Teraz przed nami widzicie pałac, to tam przez 3-4 dni w miesiącu pracował król, także musiał się strasznie ciężko biedny napracować. Tam znajdziecie też tron. On obecnie jest niestety w przebudowie, więc nie można go zwiedzać, a wszyscy pomocnicy, czyli mandaryni tak zwani, znajdowali się tutaj na placu obok i tam były oczywiście 3 stopnie, w zależności od tego, jak kto był ważny, tam mógł stać.
Jeszcze tylko dodam, że ja sporo poczytałem odnośnie tego, co tu się działo w trakcie wojen i niestety, ale Zakazane Miasto i Imperial City również zostało zniszczone podczas wojny z Francuzami, wojny wietnamskiej, więc ze stu kilkudziesięciu budynków zostało zaledwie 10. Tutaj widzicie rekonstrukcję całego tego miasta, jak wyglądało, sto kilkadziesiąt budynków. No teraz niestety tylko około 10 się zachowało.
But there's only one model, so could be a little bit crowded people in a minute.
Do miasta Hue przyjechaliśmy z jednego szczególnego powodu, mianowicie od 1802 do 1945 roku była to oficjalna stolica Hanoi. My byliśmy już w pierwszej stolicy, później byliśmy w drugiej stolicy i obecnej stolicy, a teraz przyjechaliśmy zobaczyć tą z dwóch poprzednich wieków i przyjechaliśmy tutaj zobaczyć przede wszystkim miasto cesarskie. Miasto cesarskie wygląda naprawdę przeogromnie i przeuroczo. Niestety zostało zniszczone bardzo mocno, więc ze stu kilkudziesięciu budynków ostało się tylko 10. Ale mimo wszystko chcemy je zobaczyć i zobaczyć też, jak je restaurują, ponieważ tutaj bardzo mocno pracują archeolodzy i historycy, żeby odbudować jak największą część tego miasta. To, co jest fajne, to to, że może nie fajne, ile interesujące, to to, że również Polacy mają w tym bardzo duży udział.
Dokładnie. A dynastia, która tutaj rządziła, nazywała się Nguyen. Cytadela w Hue zajmuje ogromny obszar, ale jak widzicie za mną, w znacznej mierze jest on pusty. Niestety widać te zniszczenia.
Dotarliśmy do świątyni. Świątynia była poświęcona mężczyznom. Teraz będziemy ją tutaj zwiedzać. Na razie najbardziej podoba mi się brama wejściowa do świątyni. Naprawdę robi wrażenie. Dziwi mnie trochę, że ta część dla króla jest otwarta, a dla ludu zamknięta. No i te schody, podobne do schodów w Hanoi. Piękne miejsce, kawał historii. Bardzo charakterystyczne schody, zupełnie takie jak w Hoi An. Nie Hoi An, tylko Hanoi. A oto i pierwsza część świątyni. Jest i świątynia. Główne drzwi zamknięte. Tam spoczywa pierwszy król, jest ołtarz pierwszego króla i z respektu zawsze zamykają te wrota, żeby miał święty spokój. Dobra, już wszystko wiem. Tam w środku jest 10 ołtarzy dla 10 władców. Ogólnie władców było 13, ale trzech było bardzo niedobrych, więc postanowili, że nie będzie ich tutaj. Ci władcy tutaj oczywiście nie są pochowani, oni mają swoje grobowce.
A odnośnie urn, które są bardzo słynne w Wietnamie, ich jest 9 w tej świątyni, ponieważ to jest taka specjalna liczba dla Wietnamczyków. Świątynia ta została zbudowana w latach 20. XIX wieku i honoruje tych 10 króli, którzy byli dobrymi królami. W środku nie można robić zdjęć, dlatego nie nagrałem tam za bardzo niczego dla was. Trzeba uszanować wierzenia lokalsów. W każdym razie ona również została zniszczona w trakcie wojny i dopiero w latach 90. została odbudowana, no i dzisiaj wygląda przepięknie.
Zgadzam się.
Idziemy zwiedzać liczne zabudowania dalej. Te bramy bardzo nam się podobają, są naprawdę przepiękne, bardzo bogato zdobione i widać, że się dobrze zachowały. No i zobaczymy, dokąd pójdziemy jako do następnego punktu wyprawy po tym przepięknym mieście.
Po drodze mijamy bardzo dużo różnych bram, tak jak tam. Było tutaj 6 głównych bram do tego miasta. No i oczywiście kobiety nie mogły wchodzić wszystkimi, tylko miały swoje wyznaczone wejścia.
To były wyjątkowe.
Dokładnie. Były very, very special.
Stoimy teraz w miejscu, gdzie były zabudowania, gdzie mieszkał władca. Niestety one zostały zniszczone i nie zostały do końca odbudowane. A jeżeli chodzi o tą bramę, którą tam widzicie, to tam właśnie zaczynało się zakazane miasto i tylko władca i jego rodzina mogli tam wchodzić. Tutaj widzicie pałac z drugiej strony. Bardzo szkoda, że jest w remoncie. No ale wiecie, z drugiej strony fajnie, że będzie można go później zwiedzać w pełnej okazałości. Jeden główny problem z takim zwiedzaniem, z grupą, z przewodnikiem jest taki, że my wszędzie biegamy, ja ciągle chodzę ostatni, także staram się coś nagrać, ale nie za dobrze mi to wychodzi, bo jestem pod ciągłą presją czasu. Na tej makiecie dopiero widać, jakie ogromne jest to miejsce. I no, tak jak mówiliśmy, kilka domów dosłownie, kilka domów, budynków się zachowało do dnia dzisiejszego, ale mamy nadzieję, że będą je systematycznie odbudowywać. My weszliśmy tędy i później poszliśmy w lewo i obchodzimy, teraz jesteśmy w środku za pałacem, który znajduje się w środku tego kwadratu.
A tutaj nie chcę zapeszać, ale wychodzi słoneczko.
I robi się naprawdę gorąco, jesteśmy w długich spodniach, więc mam nadzieję, że nie zapeszysz i nie wyjdzie.
Ale jest przyjemnie, a my teraz kierujemy się do najstarszego teatru w Wietnamie.
Ja potwierdzę, że to jest ten najstarszy teatr, bo nie chce mi się wierzyć, że w takim kraju jak Wietnam dopiero w XIX wieku powstał teatr. Jak w Grecji powstawały tysiące lat przed Chrystusem, więc to jeszcze sobie potwierdzimy, ale tak nam powiedziała pani przewodniczka.
Idziemy zobaczyć.
Tak wygląda teatr w środku. Dopytaliśmy pani przewodniczki. Pani twierdzi, że wcześniej nie było budynku teatru nigdzie indziej. Także tak wygląda w środku. Tutaj pani w pierwszym rzędzie śpiewa i puszcza nam muzykę. A tutaj jest wystawa instrumentów muzycznych i strojów. A z tamtej strony są maski. A tutaj śpiewająca pani. W takich maskach tutaj Wietnamczycy występowali w przedstawieniach. Ciekawe.
Tutaj kolejne piękne zabudowania. Naprawdę robią super wrażenie. Widać, że w bardzo dobrym stanie zachowane. Jeszcze ta roślinność cała, wszędzie jakieś bonsaje. Sorry, nie znam się na tych wszystkich kwiatach, więc nie będę udawał, że wiem co to. Ale naprawdę przepiękny zakątek. Pewnie wygląda tak, jak wyglądał i 200 lat temu. No dobra, jak już król te 3 dni popracował, to trzeba było coś robić z resztą dni. Więc jesteśmy teraz przed Królewską Biblioteką. To tutaj sobie przychodził trochę poczytać. Jest to budynek z 1919 roku, także relatywnie młody, ale wygląda naprawdę przepięknie. A teraz pokażę Wam właśnie odrestaurowany i dopiero co oddany najnowszy budynek, czyli rekonstrukcja pałacu. No i tu za mną świeżo odbudowany pałac. Właśnie się dowiedzieliśmy, że on został oddany do możliwości zwiedzania 20 dni temu. Jak byliśmy tutaj w 2019 roku, to absolutnie go tutaj nie było. Pani nam powiedziała, że właśnie niecałe 5 lat temu zaczęli go odbudowywać. No i wygląda naprawdę nieziemsko. Idziemy zobaczyć ten przepiękny pałac, także to, co mi się podoba, to to, że jest coś nowego, czego jeszcze nie widzieliśmy. Po 5 latach my też już do końca nie pamiętamy tych wszystkich rzeczy, więc i tak jest to dla nas ciekawe, ale mieć taką perełkę na koniec jest naprawdę super. Ja tylko dodam, że oficjalnie jestem u pani w zielonym na czarnej liście. Nie wiem, czy może być czarniejsza, no ale wiecie, kręcę content, więc sorry, ale czasem trzeba na mnie poczekać. Przepięknie odnowione również w środku. Naprawdę widać, że to dopiero co było malowane.
No a wiecie, jak ktoś chciał sobie pojeść, to bez żadnej skromności. Stół zastawiony, piękna ceramika, kryształy są, złote puchary. Nieskromnie. Wystawa ze złotymi butami, złotymi szatami. One są tak malutkie, słuchajcie, że pewnie ci królowie, władcy byli jeszcze mniejsi niż dzisiaj Azjaci. A naprawdę tutaj ciężko spotkać kogoś powyżej 1,70 m, ale buciki zacne. To, co naprawdę robi wrażenie, są te wszystkie detale i jak to jest tak na nowo pokolorowane, podoklejane, wszystko wygląda idealnie. Naprawdę ktoś się nad tym musiał bardzo mocno napracować. A oto i zakazane miasto widziane z pałacu. My się sporo nagadaliśmy, jak to pięknie odrestaurowali ten budynek, a nie powiedzieliśmy, co się z nim stało. Mianowicie w 1947 roku spadła na niego bombka podczas walk. No i niestety, ale cały budynek został doszczętnie zniszczony. Jeżeli chodzi o odrestaurowanie, rozpoczęło się w 2019, zakończyło w 2023. No i tak jak pani powiedziała, oddano go do użytku zwiedzających w lutym 2024. No dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że podobało wam się w Imperial City i w Zakazanym Mieście, i w pałacu, i w ogóle jeszcze w świątyni. My teraz lecimy dalej. Musimy znaleźć się z powrotem na zielonej liście pani przewodniczki, więc jesteśmy zaraz obok niej. Znajdujemy się właśnie w pagodzie Thien Mu. Jest to bardzo stara pagoda, bo została zbudowana w 1601 roku, jeszcze długo zanim tutaj Hue stało się stolicą. I jest to wyjątkowa pagoda, ponieważ po pierwsze jest uznawana za jedną z najpiękniejszych w całym Wietnamie, po drugie jest najwyższa w całym Wietnamie, ma wieżę, która ma 7 pięter. A historia z powstaniem tej pagody wiąże się z tym, że podobno w dawnych czasach była tutaj lokalna pani bądź wróżka, która tu zamieszkiwała i ona właśnie głosiła, że kiedyś przybędzie szlachetny człowiek, który zbuduje tutaj państwo dookoła tego miejsca. No i jak przybył jeden z władców, to postanowił to uczynić. To nie był władca Wietnamu, to był lokalny władca, ale postanowił to uczynić i stać się tą osobą z tej przepowiedni.
A ja jeszcze mogę wam powiedzieć ciekawostkę, którą wyczytałem wczoraj, bo nie mogłem spać po nocy. Jak widzicie te posągi, to one mają brody i te brody są zrobione z prawdziwych włosów.
Faktycznie. Wow. I brwi też. I wąsy.
Od naszej pani przewodniczki, która jest dzisiaj bardzo gadatliwa i z powrotem nas lubi, dowiedzieliśmy się kolejnej rzeczy, a mianowicie czym się różni pagoda od świątyni. A więc Gabi, czym się różni?
W pagodzie czci się tylko Buddę, jedno bóstwo, a w świątyni można czcić wielu różnych bogów, królów, co tam się chce.
Także znowu codziennie uczymy się czegoś nowego.
A tak wygląda wnętrze tutaj budynku modlitewnego pagody. Tam się modlą, więc nie będziemy im przeszkadzać. Tutaj mamy sobie takiego pana, który podziwia innego pana tu.
A za świątynią standardowo już bardzo zadbane drzewka. Każde osobno, każdy listek na swoim miejscu. Naprawdę wyglądają przepięknie. Każde też jest inne. Wyglądają jak bonsaje, przynajmniej niektóre, ale nie podejmuję się tego stwierdzenia, żeby powiedzieć, że to one.
Przyjeżdżając do tej pagody, warto wspomnieć o protestach, jakie tu się odbywały. Jest to świątynia buddyjska, a w 1955 roku po objęciu rządów przez jednego z prezydentów, który faworyzował katolików, buddyjscy mnichowie byli bardzo niezadowoleni z tego faktu i zaczęli organizować protesty. Do najgorszych protestów doszło w 1963 roku, kiedy 9 mnichów buddyjskich straciło życie, a ta właśnie pagoda służyła jako miejsce organizacyjne tego ruchu oporu. W tej pagodzie widać również chiński charakter pisma. Jest to spowodowane tym, że do XVII wieku Wietnamczycy nie mieli swojego własnego języka, używali chińskiego dialektu. Przez tysiąclecia na terenie Wietnamu działy się różne wojny, dlatego dopiero w trakcie kolonizacji stworzyli swój własny język, który składał się z mieszanki angielskiego, hiszpańskiego i francuskiego. A w tych starszych miejscach można wszędzie zobaczyć właśnie te chińskie litery.
Warto też dodać, że pagoda znajduje się na brzegu rzeki Perfumowej i można do niej dopłynąć również takimi łodziami, które nazywane są Dragon Boat, czyli łodzie smoka. Nam się pagoda bardzo podoba, jest naprawdę spoko. Gabi, jak u Ciebie?
Jest super, zwłaszcza że jest tutaj dużo miejsca, są piękne drzewa, jest trochę zieleni. No i pagoda leży również nad rzeką, czego nie powiedzieliśmy chyba wcześniej.
Powiedzieliśmy wcześniej, także nie ma za co. Leży nad rzeką Perfumową i naprawdę wrażenia jak najbardziej pozytywne. Koniecznie, koniecznie tu przyjedźcie, jak będziecie w okolicy. Pozdrawiamy serdecznie z grobowca Khai Dinh. Jest to jeden z najmniejszych, ale z pewnością najpiękniejszych grobowców lokalnych władców. Pozostałe 6 też się tutaj w okolicy znajdują, ale my będziemy zwiedzać tylko jeden, bo on jest rzeczywiście wyjątkowy, a wyjątkowy jest dlatego, że nie ma typowego wietnamskiego charakteru, tylko jest to mieszanka różnego rodzaju sztuk. Więc teraz będziemy szli cały czas do góry, żeby dojść do świątyni. Tutaj za nami już widzicie grobowiec, ale te grobowce są wielopoziomowe ogólnie, jeżeli chodzi o całe to miejsce, więc pokażemy wam od góry, jak to wygląda.
To jest grobowiec należący do jednego z ostatnich, do przedostatniego właściwie króla Wietnamu. Nie był on zbyt lubiany z powodu tego, że zaczął budować właśnie ten grobowiec i...
Lubił się przebierać w ciuszki i malować się.
Tak.
I do końca nie wiadomo, czy ostatni król Wietnamu z tej dynastii był jego synem.
Dokładnie. A poza tym bardzo dużo pieniędzy wydał na ten grób i sprowadzał materiały z Francji, Japonii, Chin, wszędzie, tylko nie z Wietnamu.
Tu widzicie główny pałac, główną świątynię, nie wiem do końca, jak to nazwać. Zaraz sobie wejdziemy do środka. A tak jak mówiłem, to jest wielopoziomowy grobowiec. Teraz wam pokażę mniej więcej. Tutaj macie jeden poziom, tam drugi i jeszcze jest trzeci. To, co widzicie tutaj, to jest już grobowiec. On jest cały zrobiony ręcznie. Król spoczywa tutaj 9 metrów pod ziemią. Po jego śmierci Francuzi wykonali ten pomnik. I tutaj do tej pory są też kwiaty z 1925 bodajże roku, które zostały wysłane przez Francuzów na jego pogrzeb.
No musimy przyznać, że grobowiec robi naprawdę niesamowite wrażenie. Te wszystkie zdobienia, wszystko ręcznie robione, naprawdę przepych, bogactwo. Trochę rozumiem, dlaczego Wietnamczycy mogli się na niego zezłościć, ale naprawdę wygląda przepięknie.
Przepięknie, cudownie, dokładnie. Do tego grobowca prowadzi tylko jedna droga. Tą samą drogą się wraca, którą się przyszło. To jest niezwykłe, ponieważ grobowce zazwyczaj budowano tak, że wchodziło się z jednej strony i schodziło z drugiej, co oznaczało taką symboliczną drogę przejścia od jednego króla do drugiego. Natomiast tutaj jest tylko jedna droga i to dodatkowo dodaje spekulacji tym plotkom, że jego syn nie był jego prawowitym synem. Tutaj wszędzie widzicie administrację króla, czyli tak zwanych mandarynów, no i słonika i konia. A poza tym są tutaj stupy w kształcie takich świec, które miały oświetlić drogę królowi do zaświatów.
No dobra, słuchajcie, my będziemy powoli kończyć. To już był ostatni punkt naszej wycieczki. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. My uważamy, że naprawdę do miasta Hue warto się wybrać, poznać historię Wietnamu, poznać historię tych dynastii, które tutaj rządziły i możecie ją poznać od samego początku do końca, bo zaczynacie od miejsc, gdzie rządzili, a kończycie na miejscach, gdzie zostali pochowani. Także naprawdę fajne, fajne przeżycie. My teraz będziemy powoli kierować się w stronę Da Nang. Mamy 2 godzinki drogi busem, no ale nie będziemy już Was tym męczyć, także dzięki wielkie, że zostaliście do końca. Zostawcie lajka, dajcie suba, a my widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć.
Pa, pa! Czekamy na jakieś komentarze. Hej!